Cześć, witam na kanale Para Drutów. Na tym filmiku chcę pokazać Wam kolejny ciekawy wzór. Ten wzór ja nazywam łańcuszek. On jest bardzo prosty w robieniu też. Raport tego wzoru jest dwa oczka, czyli nabieramy na druty parzyste ilość oczek i do góry będziemy mieć sześć rzędów w raporcie. Ja będę nabierała oczka najprostszym sposobem. Ten sposób jest nagrany też na filmiku na moim kanale. Proszę sobie obejrzeć go, jeżeli jesteście zaciekawieni nim. I teraz nabieramy sobie oczka. Tu można też nabierać dowolnym sposobem, jaki Wam pasuje. Taki można nabrać sobie oczka. Można najpierw zrobić na przykład ściągacz. To już zależy też wszystko od Was. Nabieramy parzystą ilość, dlatego żeby dzieliło się na dwa. Teraz policzę. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery. No jednego odpuszczę. dwadzieścia cztery oczko ja nabrałam. Teraz zrobimy ustalony taki e, ścieg. Czyli ja sobie po prostu wszystkie oczka tutaj, jego nie liczę do naszego wzorku. Jeżeli macie na przykład zrobiony na początku ściągać, to tego też nie trzeba robić. Ja robię wszystkie prawe oczka. Jeszcze jest na kanale też nabranie oczek tak, żeby nie zakręcało się nic, bo akurat przy tym najprostszym to będzie zakręcało się tutaj krawędź. A jak jeżeli chcecie też obejrzeć taki filmik, to zachęcam, bo jest na kanale, który pokazuje, jak nabrać oczka, żeby nie zakręcało się nam tutaj krawędź. Akurat przy tym, no niestety zakręca się. Dlatego robimy sobie, zrobię tutaj ten ustalony taki ścieg, który pomoże mi, żeby nie zakręcało się. I zaczniemy robić wzór. Tak, dorabiam tu do końca. Jest. I teraz pierwszy ścieg raportu my robimy wszystkie prawe oczka. Powiem jeszcze tak, pierwsze zdejmuję bez przerabiania, a następne wszystkie prawe oczka. Ja pokażę Wam obrotowymi ściegami. Ten wzór też można robić na okrągło.
Jeżeli chcecie na okrągło go zrobić, to trzeba zapamiętać, że no niby jako będziemy robić tak też jakby nam leżą y, oczka i to będzie tak. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty ściegi my robimy tylko prawe oczko. Jeżeli obrotowymi ściegami, tak jak teraz u mnie, to pierwszy my robimy prawe oczko. No to akurat do końca dorabiam, zamykam. Prawe, odwracam się, drugi ścieg u mnie będzie tak jak leżą mi oczka, czyli lewe, czyli całościowo ja robię wszystko na lewe oczko. Jak obrotowymi ściegami, to ten drugi ścieg będzie prawe oczko, bo tak będą leżały oczko. Robimy, jeżeli tak jak u mnie obrotowymi, no to mamy lewe oczko. Napiszcie w komentarzu, czy Wam spodobał się ten wzór i gdzie chcecie go na przykład wykorzystać. Co byście zrobili z takim, takim wzorem. Jest, drugi ścieg my zrobiłyśmy, teraz trzeci obróciliśmy na prawą stronę i robimy całościowo prawe oczko. Ja mam w planach zrobić z tym wzorem sweterek albo kamizelka na przykład może być też, jeszcze nie wiem. A jeżeli jesteście też zainteresowani i chcecie, żeby ja nagrała ten filmik z tym, z, z tym sweterkiem czy kamizelką, to proszę też napisać w komentarzu, zrobimy razem. Też mam sobie tam pomysł jeden, jakbym ja zrobiła i to będzie takie nietypowe też robienie, także zachęcam do napisania. Dalej mamy czwarty, robimy wszystkie lewe oczka, bo to jest obrotowy ścieg. My obróciłyśmy się na lewą stronę i mamy całościowo lewe oczko. Przypomnę, że ten raport ma sześć oczek, czyli po czwartym mamy jeszcze piąty, szósty i będzie koniec raportu. Czyli w piątym, w szóstym ściegu my będziemy robić ten łańcuszek. Tak, jest. Czwarty zrobiony. Raz, dwa, trzy, cztery. Czwarty zrobiony. Odwracamy się na piąty ścieg. I teraz w piątym będziemy robić łańcuszek.
Od krawędzi zdejmujemy. Następne oczko my robimy go lewe. W obrotowych ściegach wy tak samo będziecie robić, tych na okrągło ściegach tak samo będziecie robić. Lewe oczko jest zrobione. Następne oczko zabieramy włóczkę na swoją stronę i zdejmujemy bez przerabiania. Nie naciągamy za bardzo tej włóczki, tylko przerabiamy od razu lewe oczko. Czyli raz, dwa. To jest raport wzorku. I znowu powtarzamy lewe, włóczka na naszej stronie, oczko bez przerabiania. Lewe, oczko bez przerabiania, włóczka nam zostaje. Tak powtarzamy do końca. Oczko lewe, bez przerabiania, następny. Jedno lewe, drugie bez przerabiania. Włóczka nam zostaje, od robił się taki wyciągnięty te włóczka, ta taka nitka, tak? I tak powtarzamy. Tylko nie, na, nie zaciągamy, czyli luźno trzymamy sobie włóczki, żeby to było tak luźno wyglądało i sobie powtarzamy to do końca ściegu. I to jest piąty ścieg. Oj, tutaj miałam zdjąć. Też za tym patrzcie, żeby przy każdym lewym oczku było zdjęte jedno oczko, żeby wam wtedy wyszedł dobry, fajny wzór. Tak. Ot na koniec ja mam zdjęte oczko i od razu zamykam ścieg. Ja zamykam zawsze lewym oczkiem. Odwracamy się. I będzie szósty ścieg raportu. My mamy tak. Pierwszy zdejmujemy. Dalej patrzymy, że tutaj było zdjęte oczko. To my go przerabiamy prawym oczkiem. A następne oczko, które było przerobione tam w piątym ściegu, my go zdejmujemy, włóczka nam zostaje z tyłu, zdejmujemy po prostu bez przerabiania. Tu chcę zwrócić uwagę też, jeżeli będziecie robić na okrągło, to to samo powtarzacie co w piątym, tylko odwrotnie, które było nieprzerobione, to przerabiamy, a które było przerabiane, to zdejmujemy po prostu. I powtarzamy sobie też do końca. Ot jest widać, że ono było zdjęte, to my go tutaj prawe robimy. Następne zdejmujemy. Znowu prawe, jedno zdjęliśmy. Jedno prawe, jedno zdejmujemy bez przerabiania. Na okrągło to będą lewe oczko, jedno lewe, jedno bez przerabiania. Tutaj jak my robimy obrotowymi, no to my tak jedno prawe, jedno zdejmujemy, ale włóczka nam z tyłu zostaje, czyli na prawej stronie.
Dorabiamy do końca i to będzie koniec raportu. Znowu na ostatnim też zostaje bez przerabiania i zamykamy ścieg. Tak wygląda jeden raport wzoru. Teraz znowu powtarzamy od pierwszego, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. My robimy tylko pierwszy u nas będzie prawe oczko wszystkie. Po prostu idziemy wszystkie prawe oczka. Ja też staram się tak, żeby one mi były nie zakręcone, żeby prosto było proste prawe oczko. Mi to bardziej podoba się. Dlatego u mnie jak leży oczko, tak ja go przerabiam. Wychodzi, że jedno prosto wchodzę, jedno odwrotnie, żeby było prościutkie. To jest pierwszy ścieg raportu, czyli powtarzamy od początku, jak robiliśmy. No widać już łańcuszek ten. On później jeszcze tak rozłoży się fajnie. Odwracamy się drugi ścieg. Mamy lewe oczko. Tak. Po całości lewe oczko. Trzeci będziemy mieć prawe. Tak jak leżą nam oczka, tak idziemy. Prawe oczko. Tak, jeszcze parę zostało. Trzeci ścieg. Wszystkie prawe oczka. Zamykamy. Czwarty. Odwracamy się i robimy wszystkie lewe.
I tak widać, to jest pierwszy raport. Tu zaczęłyśmy drugi raport. Też bardzo fajnie z, od lewej strony widoczny jest. Jest czwarty ścieg, dorabiamy go do końca całościowo lewe oczko, bo robimy obwrotowymi ściegami. Tak. Piąty, zaczynamy znowu robić łańcuszek. Gdzie powtarzamy to, co robiłyśmy wcześniej. Pierwszy my od krawędzi zdejmujemy. Dalej lewe oczko, jedno lewe, jedno oczko bez przerabiania, włóczka nam zostaje na naszej stronie, my zdejmujemy. Z lewa na prawo, znowu lewe i jedno oczko po prostu zdejmujemy. Następne lewe oczko zdejmujemy. Czyli jeden raport to jest jedno lewe oczko i jedno oczko bez przerabiania zdjęte na prawą stronę. Znowu powtarzamy. Lewe i zdjęte oczko. Lewe i jedno zdjęte. Tak, cały czas dorabiamy ścieg do końca. Jedno lewe, jedno oczko zdjęte. Na koniec mamy zdjęte oczko i oczko od krawędzi, które przerabiamy lewym oczkiem. Nie naciągamy tą włóczki, tak jak już mówiłam, dlatego ono tak będzie fajnie wyglądało. Czyli robimy luźnie. Szósty, ostatni ścieg raportu. Robimy jedno to od krawędzi zdejmujemy. Patrzymy jakby, jakbyśmy zapomnieli, to można zawsze sobie podglądać tutaj, gdzie było zdjęte oczko bez przerabiania. Znaczy my go w tym ściegu musimy przerobić tylko prawym oczkiem, a następnie zdjąć. Znowu prawe i oczko zdejmujemy bez przerabiania. Włóczka u nas cały czas zostaje po prawej stronie. Bez naciągania po prostu przerabiamy sobie. Tu też bardzo dobrze widać, że tu było przerobione oczko, więc my go zdejmujemy, a to nie było, więc my go przerabiamy. I tak po kolei każdy robimy jedno prawe, jedno oczko bez przerabiania zdejmujemy na prawą stronę, na prawy drut.
Włóczki nie naciągamy. Na koniec nam znowu zostaje jedno oczko bez przerabiania. Zamykamy. To są zrobione już dwa ściegi raportu. I tak to wygląda. Jeszcze sobie przerobimy <clears throat> prawe oczko. Pra-, prawymi oczkami jeden ścieg, żeby było widać. Mam lepiej ten łańcuszek. I mam nadzieję, że tu wszystko już jasne. Nie, dalej nie ma co robić. Czyli za każdym razem my powtarzamy tych sześć ściegów. Cztery ściegi my po prostu przerabiamy. Prawa strona prawym oczkiem, lewa strona lewym oczkiem, a piąty i szósty robimy łańcuszek. Czekam na Wasze komentarze. Proszę postawić paluszki do góry. Jeżeli nie subskrybujecie mój kanał, to też zasubskrybować. I tak to wygląda. Później rozkłada się tak fajnie, to rozpina się i będzie wyglądało jak prawdziwy łańcuszek. Na tym wszystko. Bardzo dziękuję i do zobaczenia wkrótce.